Oblicz. Chciałabym przypomnieć, w jaki sposób wykonujemy odejmowanie ułamków dziesiętnych. Oczywiście wykonam to w sposób pisemny. Musimy podpisać tak dwie liczby pod sobą, aby od pierwszej liczby można było odejmować liczbę drugą. Trzeba pamiętać, że zarówno przy dodawaniu, jak i odejmowaniu przecinek musi być pod przecinkiem. No i sprawdzamy, czy liczba cyfr nam tutaj się zgadza. Patrzymy, że tutaj jest puste miejsce. To oznacza, że w tym miejscu po przecinku możemy dopisać 0. No i teraz mamy 9 i 420 tysięcznych odjąć 5 i 259 tysięcznych. No i teraz tak, czy możemy od zera odjąć dziewiątkę? Niestety nie możemy tego zrobić, dlatego też będziemy pożyczać. Czyli 0 przekreślam, pożyczę od kolejnej cyfry, od dwójki, pożyczę jedną dziesiątkę, więc zostanie tutaj jedynka, natomiast tutaj będę miała 10 i 0 to jest 10. No i teraz od dziesiątki odejmuję dziewiątkę, zostaje mi 1. Od jedynki niestety nie mogę odjąć piątki, dlatego też ponownie muszę pożyczać. Pożyczę od kolejnej cyfry, czyli od czwórki. Zostanie tutaj liczba 3, tak? Natomiast tutaj dojdzie dziesiątka, czyli łącznie będę miała 11. I teraz 11 odjąć 5 to jest 6. Dalej. Od trójki mogę odjąć dwójkę, zostanie 1. Przecinek w dodawaniu i w odejmowaniu musi być w tej samej kolumnie, czyli jest również tutaj. I od dziewiątki mogę już odjąć piątkę, jest to 4. Przy odejmowaniu i dodawaniu ułamków dziesiętnych należy pamiętać, że liczby podpisujemy w ten sposób, aby przecinek był pod przecinkiem. Dziękuję.